Serdecznie, z tej strony Radowity. No i słuchajcie, gramy z youtuberami o skiny, gramy z youtuberami o skiny, a wartość to po 20 euro od teamu. Także jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie kciuka do góry, jedźcie ze mną Taku, ćwiekiel, który nie żyje.
Siema.
Siemano.
Jest jeszcze ze mną Kraju.
Siemano.
No i udostępnijcie z nami, napiszcie komentarz, Adam Serducho. Trzymajcie się, piąteczka i zapraszam do oglądania odcinka. Dobra, ja gram z Ćwiekielem.
No, no, no.
Dobra, Ćwiekiel, robimy ich, co?
No resetujemy, no dobra.
Dobra, lecimy.
Dobra, jazda.
Dobra, idziemy z nimi. Dobrze, Ćwiekiel.
Prawo leży, jest lewo chyba.
Jest na środku, na środku.
Dobra.
Ups.
Minus.
O kurde, jak on cheaty odpalił.
Do.
Do 8 czy do 6?
Wiedziałem, z kim grać w meczu.
No, chyba do 8 gramy, no.
Do 8 gramy.
No jeden jest na środku. Kurde, Bolek. Dobra, 2-0.
Nice.
Tak strzelałem sobie w tą AWP, bo mi zasłaniała głowę jego, to jeszcze spadłem. Może gramy z lampami, czy nie?
No, możemy grać. Ej, z krajem mnie zabija po raz trzeci, nie? Ja pierdzielę.
Na easy.
Dobrze, Ćwiekiel,
Dobra.
Wygrałem.
super.
Nie mogę nic zabić. Goldy mnie zabijają, no nie wiesz.
Kurde, ja też nie mogę nic zabić.
<laughs> Cały czas. Dobra, to rozumiem, że goldy będą kierowały, a globali sobie będzie kierowały.
No, chyba tak.
Na lewo jest.
No, no.
Kurwa, ale dwie banie wyjął.
Nice.
Nie, nie wiem, nie idzie. No 0-4 na odcinku.
Nie no. Dobra, dobry odcineczek będzie.
Lewy.
Dobra, jeden leży. Jeden jest chyba na środku po lewo.
Jeden podest.
Lewo obity nie za dużo.
Kraj mnie po raz czwarty zabija. Ale jaja.
Ładny, ładny spray.
Coś?
Prawo chyba, no.
No sorry.
Dobra.
Ej, 4-1 przegrywamy.
Szybki rekcik.
Dobra, robimy comebacka. Jeden leży po lewo. Środek ostatni.
Oj, rady, rady.
Środek ostatni. Nice, Ćwiekiel, super.
Nie no, bez głowy, bez głowy, no.
Super, Ćwiekiel. Dobra, ciśniemy ich.
Radowity, jak tam forma?
Bierzemy skałpy, czy nie? Gram na AWP-ki?
Skauty?
Czy nie?
No możesz sobie podnieść, jak chcesz. Twój odcinek.
Dobra. Mamkę. <laughs> Po lewo ostatni, po lewo.
W lewo, lewo, lewo.
Leży.
To jest właśnie ten minus tych diamondów, te AWP.
Oh yeah.
Dobra, damy radę.
Leży.
Lewo czy prawo?
Środek ostatni. Kurde, jak on nie dostał? Nice, Ćwiekiel, super. Dobra, zobaczcie, kto jest na górze. Kto zamyka, ten połyka.
5, 5, ty, naprawdę.
No, no, no.
<laughs>
Dobra, mamy remis wreszcie.
No jeden na środku jest, AWP chyba chciał wziąć.
Jest prawo, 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 masz minimalnie.
Leży. Prawo ostatni.
Na lewo jest rado.
Na blisko? Na blisko jest po prawo.
Leży.
Nice, Ćwiekiel, superancko.
Nie rozumiem, nie rozumiem tej po prostu, no.
Weź AWP, Ćwiekiel.
I co, gdzie masz, gdzie masz?
AWP. Na środku tam, dobra, nie, wziąłeś? Dobra, nieważne.
Nie, nie zdążyłem, dupa, sorry.
Jeden środek i po lewo jakoś. Kurde.
Obity, obity mocno.
Nice, Rado.
Przeszedłem na prawo.
Kurde.
Dobra.
W sumie dobry dał info kraju, nie?
Zaskoczyłem przeciwnika, łatwo. Jeden jest za boksami. Na podchodzi.
O, ten na tym.
Dobra, Taku, wiesz, że nie żyjesz, Taku, wiesz o tym, że nie żyjesz.
Na północ.
Mówiłem.
No. Ja nie zorientowałem się.
Właśnie wcześniej głowę strzeliłem, nie?
Mhm.
Wcześniej ci głowkę strzeliłem, no.
Przez skrzynkę. A miej na swoim odcinku. No nie.
A, jeden po prawo, ostatni jest po prawo, po prawo.
Dostajesz w głowę przez kraja.
Dasz radę. Pojedynek goldów. Pojedynek goldów. Po prawo.
A, bo jeden nie żyje, tak?
No, no. Nice, Sikier, super, bierz AWP,
Wow.
Ty, Radowity, ty jesteś taki lucky, ja ci strzeliłem głowę przez głowę kraja za 159.
bierz AWP, bierz AWP. <laughs> No. <laughs>
Nie wierzę, no.
Ja myślałem, że ich dwóch jesteście. Jest w ogóle lewo chyba.
Gdzie jest?
Tak.
Jeden leży. Ostatni gdzie jest?
Wbieg.
Mamy.
Nice, Sikier, superancko.
Kurde.
Dobra.
Dobra, mamy ich, chodź.
8-5.
To, czyli wygraliśmy. Wygraliśmy, tak?
No.
Dobra. No to wygraliśmy 8-5, super. Chyba że robimy jeszcze zmianę stron, co? Na szybko.
No tak, bo to ma PCV.
No jak chcesz.
No, to jest mapa Tero prawdopodobnie. Dobra, to szybkie jeszcze ten, 8 rundek. Zmiana strony i lecimy.
To co, do 16 lecimy, tak?
No, no.
A nie da się chyba zmienić. Tylko jakby nie działa.
To może zrestartuj, co?
Poczekaj.
O, zamień drużynę, dobra, dawaj, super. Zrestartujemy i lecimy.
Dobra, dawaj, Rado.
Dobra, lecimy?
Od razu lecimy, czy...
Go. No, go, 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 go. Po prawo jeden?
Mhm, no środek chyba zszedł. Albo w prawo chyba.
Po prawo jeden. I środek jakoś.
Podest.
Gdzie ostatni? Dobra, pojedynek globali.
Chyba prawo, nie, środek. Nice.
Ha!
Nie wierzę, jak Rado ma aima, to normalnie w łapie, to ja nie wierzę w to, nie?
Ha!
Naprawdę.
A jak? Na jak?
Wychylam, dostaję dwie buły i elo.
Nice, tak.
Kraju!
A, blokujemy się.
Kraju, mówiłem, że ma batero.
Uuu, szybko.
Nice.
Wziąć AP Nie, nie, ten skąd wziąć, nie.
Co mówisz? Mamy szop. Środek.
Cheater.
Prawo i środek. Środek ostatni był. Lewo, lewo.
Jest lewo, lewo strzał.
Grają z tymi awupami.
Dwa goldy.
Leży!
Bez kitu. Goldy tak nie strzelają, to jak oszustwo.
Team AWP.
<laughs>
No właśnie.
Team AWP.
Dobra, nie.
Dobra, ja zaraz też się skampię za
Ej, może się umówimy, że będziemy grali za monetę, oni też mają mapy.
Nie mogę ćwieka trafić.
Nice, Fikel. A środek jakoś.
Nie wiem.
Zaraz go zbiję. Uuu.
Kurde, Bolek, no.
Gdzie z Glockiem na AWP?
<laughs> Nice. Super, 4-0.
Ja pierdzielę, ale go przewijałem.
To by musiały być trzy bańki, żeby się zabiło, nie?
To do zera to?
No.
No do zera ich idziemy, no. Sorry. Leży jeden. Po prawo ostatni.
Tak.
Może być na środku teraz.
No dupa, no. Jakiś ziomek dołączył chyba.
Ej, w ogóle B.
Tak.
Ktoś dołączył do nas. Czekajcie, wyłączę.
Nice, ale to na spekta chyba.
No, ale raczej nie dołączy.
Na spekta, dobra, to niech sobie ogląda. Dwóch prawo. Dobra, widział mnie jeden ziomek. Dobra, leży, 6-0.
Respię się i ginę, nie? To bez kitu.
No way.
To może ja tą drugą połowę wrzucę tylko do siebie. <laughs> Prawo. Prawo, prawo jest.
Na podejście jest.
Dawaj, ćwikiel, ciskasz.
Tam zostałem?
No. Nice, super.
No, dupa.
Dobra, ostatnia runda.
Dobra, sorry.
Niehonorowo w ogóle.
No może dam im na rundę. Może ja już teraz nie gram AWP, żeby dać im trochę szans. Dobra, damy jedną rundę. Po lewo masz jednego i jakoś od środka po lewo. Nice, ćwikiel. Kurde, ten co ma
Dawać
Nie zdążyłem dostać.
formę.
rundę czy nie?
Nie, dajemy do zera.
Kolejny ogląda.
Nice, dobra, wygraliśmy. Dobra, mordeczki, jak spodobał wam się odcinek, wpadajcie do ziomeczków, Taku, Ćwikiel i Kraju. No i zostawcie dzwonka, łapeczkę, jak chcecie oczywiście. No i widzimy się na następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.